Pałac prezydencki ostatnio bez gospodarza, który podróżuje po Europie, ale krajowe inicjatywy prezydenta wywołują rezonans. Tym razem zareagowała Państwowa Komisja Wyborcza.
Dzień dobry Państwu.
Szanowni Państwo,
Chodzi o pomysł zorganizowania referendum w sprawie konstytucji.
święto stulecia odzyskania niepodległości to najlepszy moim zdaniem dzień na określenie niezbędnych kierunków zmian ustrojowych w naszym państwie.
Niewykluczone, że referendum odbyłoby się razem z wyborami samorządowymi, a to rodziłoby określone konsekwencje.
Potrzebne będą osobne, osobne komisje, co wiąże się z koniecznością zatrudnienia i to jednego dnia prawie 500 tysięcy osób do komisji wyborczych.
Nowoczesna złożyła dziś projekt ustawy, który uniemożliwiłby łączenie głosowań i organizację ich w święta państwowe.
Jeżeli w tym dniu będzie również referendum, które zaproponuje prezydent Andrzej Duda, to doprowadzimy do sytuacji, w którym ta data zamiast nas łączyć, będzie nas dzielić.
Prezydent wydaje się być jednak zdeterminowany. Prezydent Duda wzbudza kontrowersje nie tylko pomysłem referendum. Ze strony opozycji spadła na niego krytyka za zachowanie w Brukseli w trakcie szczytu NATO.
Spotkamy się w formacie Trójmorza. Boże, spotkamy się w formacie Trójkąta Weimarskiego, przepraszam.
Opozycja uważa, że Andrzej Duda przesadził, relacjonując swoją rozmowę z przywódcą Francji Emmanuelem Macronem.
Że są tematy trudne. Jak to powiedział kiedyś poeta, są w ojczyźnie rachunki krzywd.
Taki śmieszek, można powiedzieć, dowcipas, a nie prezydent.
Dla formalności o rachunkach krzywd czytamy w wierszu Bagnet na broń.
To jest jednak wiersz Władysława Broniewskiego, który mówi o tragedii, a prezydent sobie robi z tego żarty, no to kompromitacja prezydenta, to już nie można mówić o wpadce, to jest kompromitacja i całe jego zachowanie i sposób, w jaki o tym mówi, to jest jednak żenujące.
Nie widzę tutaj żadnego problemu. Polska ma pewne kwestie sporne w relacjach z Francją czy w relacjach z Niemcami.
Opozycja nie tylko krytykuje, ale wręcz wyśmiewa prezydenta za gest wykonany w trakcie tak zwanego rodzinnego zdjęcia wszystkich przywódców NATO.
Czy ktoś pilnuje tyłu?
Sławomir Nitras przypomina, że w trakcie kampanii wyborczej politycy PiS krytykowali Bronisława Komorowskiego za ich zdaniem ośmieszanie urzędu prezydenta.
Trochę to wyglądało na taką wycieczkę szkolną. Ja mam dzisiaj tutaj w Sejmie wycieczkę gimnazjalistów z Gościna pod Kołobrzegiem i oni trochę podobnie się zachowują, wyrażają emocje swoje, są lekko podnieceni, cieszą się, że widzą znane osoby. Podobne zachowanie wczoraj prezydent Duda nam zaprezentował.
Nie ma jednak wątpliwości, że największą wpadkę zaliczył prezydent Stanów Zjednoczonych, który tak zachował się wobec prezydenta Czarnogóry. Braku kultury prezydentowi Dudzie nikt nie zarzuca. Kamil Dziubka, Onet.